Siemanko, witajcie z tej strony Mateusz, witam was w takim nietypowym odcineczku. Dzisiaj pragnę wam przedstawić naprawdę jedną, jak dla mnie, jedną z lepszych i bardziej klimatycznych map, no która została stworzona do Farminga 2022. Link do mapy oczywiście w opisie. Na początku filmu zachęcam was do wpadnięcia na film, który jest przypięty w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, będzie miło, a będzie więcej takich fajnych map. Ogólnie tak, mapa bardziej się nadaje na mapę do lasu niż taką, wiadomo, typową na pola, do uprawy. Po prostu jest to taka pola, taka mapa bardziej na las. Powiem tak, mapa mi w ogóle przypomina trochę The Son The Forest, tak najbardziej, no ale powiem tak, no taka chatka, to wszystko, jak to jest zrobione, no jak dla mnie jest to po prostu, powiem szczerze, no mega, nie? To nie ma, wiecie, to nie ma co tamto, patrzcie na to, nie?
Oh, oh, alerte au gogol! Alerte au gogol, les enfants!
Wy to widzicie? Patrzcie. To jest, no nie mogę się nacieszyć, nie? Takie rzeczy na tej mapie to są po prostu smaczki. Klimat? No kurwa, wam powiem szczerze, przepraszam za przekleństwo, no to jest po prostu naprawdę klimat, nie? No jaram się tą mapą, bo tak zrobić mapę, tyle pokłaść tego wszystkiego, malowania drzew, rodzajów drzew, tych wszystkich tekstur, no naprawdę ja uważam, że to jest no genialne. To, no, to jest kurde, no coś pięknego, nie? Takie przejście. Naprawdę właśnie jakaś wycinka drzew, jakieś, nie wiem, MTZ z jakąś tam, wiecie, przyczepą do drzewa, no klimat naprawdę jest, no przepiękny, nie? Te ślady, te dróżki, no naprawdę, mnie to sobie się zachwyca, jakieś takie błoto, no naprawdę uważam, że no jest to wspaniała, wspaniała rzecz ogółem, tak? I no nie na jedną serię typową, na jakąś, kurczę, nie wiem, leśną, na jakąś taką dla klimatu, żeby chodzić na to mapę, wejść tak sobie pochodzić, no naprawdę jest to ładne, no nie powiecie, że nie, nie? Naprawdę ktoś widać, że... O Jezus. Co ja zrobiłem? Zbagowałem się, super. Widać, że ktoś tutaj no włożył trochę w serca w to, tak szczerze, no i nie powiemy, że nie. Mogę jakoś tam wyjść? Jest to jakiś punkt blisko w miarę, żeby nie musiał nie wiadomo skąd przechodzić. Po jakiś tu jest jakiś punkt, nie da się jakoś... Kurde, no bo się zlagowałem, nie? Ej. Slipa, nie wiem jak się zlagowałem. O, dobra, wyszłem, uff. Wolę iść przy tej, obok tej drabinki lepiej iść niż na niej. Ale naprawdę, no... Klimat zapiera dech w piersiach. No i naprawdę właśnie takie drzewa obok wycinania tego klimatu będzie aż się chciał właśnie w drzewo grać. Jeżeli chcecie taką serię, żebym ja zrobił, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. No patrz, jak to jest cudownie, nie? No naprawdę, no mi to ciężko pisać, miniaturka będzie chyba z kilku zdjęć, żeby jak najbardziej wam tą mapę na tej miniaturce pokazać.
No i no różnie na tej mapie są takie właśnie dróżki takie, że wiecie, są tylko do przejścia nie traktorem, ale takie, wiecie, samemu, jakby jako człowiek, nie jako traktor, bo się nie zmieścimy. No ale są takie ala polne, takie polne drogi na traktory też dostosowane. To sorry za mój głosik, ale mam lekki katar. I wiecie jak to jest, niekiedy mogę smaknąć. Ogólnie tu, co ta mapa ma? Mapa ma jakby mod budowania, że przewozimy rury, przywozimy ziemię, piasek, są specjalne punkty, co po prostu jakby tą mapę rozwijamy też, wiecie o co chodzi, nie? Że po prostu robimy jakieś tam rury, kładziemy jakieś kanalizacje, takie duperele, no naprawdę jest zrobione fajnie, widać, że tu woda leci i po prostu musimy tą rurę tutaj zrobić, dlatego ta rura się podświetla na zielono. Mamy specjalne jakby rury do kupienia w sklepie, żeby po prostu te rury tam trzeba przywieźć. Mamy też sarenki, no w lesie muszą być sarenki, wiadomo. No patrzę, to naprawdę, no mapa ma klimat przepiękny. No tak jakby wiecie, jakbyśmy pojechali gdzieś w góry, tak w realu, tak samo to jest w farmingu, naprawdę, no szacun. Ja nie chcę pytać, ile to tutaj było roboty, bo powiem, że tak polskie mapy też ciężko zrobić, ale tą mapę, takie zróżnicowanie terenu, te drzewa, to wszystko, przede wszystkim, no ten krajobraz, nie, no powiem tak, ktoś tu się naprawdę, naprawdę namęczył. Znalazłem mapę przypadkiem, no i stwierdziłem, no kurde, trzeba tą mapę pokazać, no bo ta mapa naprawdę to jest sztos, to nie jest taka mapa, o, jakaś taka zwykła, nie? Ja uważam, że ta mapa naprawdę, no ma potencjał i no jest fajna do pogrania. Ogólnie na tej mapie tak biegam trochę jak idiota, ale no tego lasu nie do końca są te polne drogi, tych dróg to jest tyle w tym lesie, że to jest no masakra. Ogólnie tak mamy co chwilę jakieś, wiadomo, łączenie się, jakieś jeziora albo sztuczne akweny w tym lesie, no, które wyglądają naprawdę, naprawdę ładnie, nie? No, aż chce się na tym coś porobić, nie wiem, kupić normalnie jakiegoś harvestera albo coś i no, rżnąć to drzewo, rżnąć to drzewo, bo naprawdę jest bardzo fajnie. Ogólnie landy też są do kupienia, to nie jest to, że cała mapa jest na jednym landem, natomiast możemy po kawałku sobie tą mapę, jakby to powiedzieć, wycinać, tak? Nie musimy całej mapy naraz na gwałt wyciąć i tak dalej, nie? No i tak, mapa też posiada troszeczkę inne rzeczy, nie tylko leśne rzeczy, no ale patrzcie, no to jest przepiękne. No ogólnie teraz jakby zwiedziliśmy taki największy, najwyższy punkt na mapie, no teraz sobie pójdziemy troszeczkę na dół, ale tu też, proszę Państwa, jest ciekawie. Tak, tu mamy kolejne jakieś jezioro, jakieś rzeki, no, które naprawdę mają klimat, no patrzcie. No nie powiecie, że to nie ma klimatu, bo naprawdę jest, nie? Brakuje mi jeszcze jakiejś takiej starej barki, jakichś takich starych łódek pływających, nie? Bo da się robić, żeby był most na przykład, wiecie, żeby statek albo jakaś łódź się poruszała na mapie, no więc to się da zrobić. No ale takie zakątki jak tutaj, no naprawdę, na polskiej mapach takie coś, no to by było... No fantastyko by takie coś było, nie?
Ogólnie to mamy kolejną tą do przejścia. Może tym razem się nie zbaguję. Ogólnie nie ma tu czegoś takiego, żeby wejść w to. Chyba nie. Dobra, sobie pójdę obok, bo się będę bagował w tym. Jakieś schodki takie fajne. Takie wiecie, z drzew porobione, taki chód bardzo fajny. Nie? Normalnie mi się kojarzy, jakby w jakichś górach byłem. Są też takie drogi i właśnie. Zaczynamy taką jakby mapę, to jest taka typowa mapa, tam taki bardziej typowy las. Tu są jakby jakieś też jeszcze jakieś jeziorki i tak dalej, ale też mamy też takie drogi już jakby żwirowe. Mamy już też jakieś takie ulice typowe, no i tu się zaczyna takie życie poza lasem. Ale klimat poza lasem też jest klimat, nie? To nie jest jakaś taka pusta mapa. Ogólnie tak, tu jest dużo rzeczy pustych, takie, że sobie budujemy gospo, jakieś fabryki. Jest to zrobione tak specjalnie, natomiast nie bójcie się o to. Chyba że są jakieś, nie wiem, budynki, które trzeba ściągnąć obok, ale ja nie widziałem żadnych budynków, które wymagają mapa. Mamy jakby maszynę na start i tyle drzewa, takie składowisko drzewa, tu mamy jakąś fabrykę, produkcję, właśnie desek, wiór. No, zamiast chyba mi się wydaje, że tak, budynki, które muszą być, są w mapie, a po prostu reszta jest do naszej wyobraźni. Mamy jakieś maszyny na start, walterkę, jakąś karampę, kuna, kosiareczki. Tam jest tak, no tu mamy takie rzeczy, lecimy sobie dalej, tu, tam lecimy do lasu. Naprawdę też fajne drogi, takie klimatyczne, zarośnięte, tam jest trzeba też uważać jakimiś kombajnami, z headerami czy czymś, no ale ta mapa głównie nie jest nagrania takie rolnicze typowo. Mamy tutaj właśnie dużo fabryk, jak mówiłem. Tu mamy taki właśnie punkt, gdzie wyrabiamy cementy, tu mamy jakby rzeczy, które możemy ładować, mamy jakieś wapna, jakieś tam żwiry, nie żwiry, mamy też jakieś triggery. Jest naprawdę tego mnóstwo. No, jakaś chyba cementarnia, tak, że tak powiem, tam gdzie się cement produkuje. Trochę tam po prostu obchodziłem poza odcinkiem, żeby mniej więcej wiedzieć, co wam chcę pokazać. Co tu dalej mamy? Wyjazd. Kurwa, no. Tak, to miejsce, że tu ładujemy te żwirki, no. Naprawdę te miejsca wygrywają wszystko. Mi się ogólnie kojarzą takie, że są takie programy na Fokusie, przykład kopalnia złota, nie? Mi się mapa bardzo kojarzy z takimi terenami, nie? No jest to bardzo fajne, tu jest właśnie ziemia, możemy normalnie nabierać tym łyżką i tak dalej, wodzić, tam jest naprawdę mapa ma i jest pod las zrobiona i właśnie pod co? Tak jak mówiłem, tu mamy właśnie te rury, które po prostu musimy jakby kłaść w tamtych miejscach. Tam jest to też jest naprawdę, no ciekawa rzecz, ciekawa rzecz. Patrzcie, wow. No i właśnie nabieramy to tymi chwytakami, nie wiem, możemy turem, wozimy ją, będzie ciężarówką, więc naprawdę mapa jest fajna, budowlana oraz leśna. To nie jest mapa taka do grania, wiecie, to nie jest mapa do grania o w ten, w jakieś kombajny, w uprawianie roli, to bardziej właśnie jest las przede wszystkim oraz mamy też właśnie jakieś tam cementy. I patrz, jakie są fajne górki, po te górki jakimiś belami, z drzew wozić, wiecie o co chodzi, ładunkami, naprawdę też bardzo fajnie wygląda. Jakieś takie zameczki dla klimatu. No jest to klimatyczne, no nie powiemy, że nie, naprawdę jest to fajnie zrobione.
No to potem mamy kolejną, no właśnie te wszystkie drogi tak się łączą, tak szczerze powiedziawszy. Tak, teraz zobaczymy, czy tu byliśmy, czy nie bardzo. Wydaje mi się, że byliśmy. Tak, tu byliśmy, tu jest taki główny punkt. Tu też jest taki dostawa sklepów. Tu mamy właśnie tu, gdzie byliśmy, maszyny działamy na start. Tu jest tam, gdzie możemy spać i tak dalej. Tu jednego punktu zapominaliśmy. Tu nas nie było. Ale ten punkt taki niespecjalny, taki chyba, że będę na odpierdol, mi się wydaje, tak. Taki ostatni punkt, tu wiadomo też, że coś z drzewem będzie działanie, jakaś fabryka do drzewa, jakieś tam, wiecie co chodzi. Ale tu nie byliśmy, ale to jest taki skraj mapy, no nie, mi się to ogólnie nie podoba ten punkt, to ja tak dziwnie to zrobione, no ale. To są też jakieś domki, tu też jest ziemia do wybierania. No akurat to mi się nie podoba ta część mapy. No ale wiadomo, wszystko ma plusy i minusy. Co to było? Fajnie ta woda wygląda, jak przez drogę idzie, nie? To jest taki bardziej teren, jak już po prostu, wiecie, był wykarczowany taki teren już bardziej jakby, no miał być powoli zamieszkały, nie? Ale naprawdę mapa jest przekozak, ten link macie w opisie. Zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem i pod filmem przypiętym, to naprawdę no też bardzo motywuje do dalszej pracy dla was. No i myślę, że jak znajdę jakieś inne fajne mapy, to też wam będę prezentował. Może właśnie zrobimy sobie serię jakieś najlepsze mapy. Tam co, ja dziękuję za odcinek, trzymajcie się, na razie, cześć!